Siemanko moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Heroes of Might and Magic 3. Wracamy do scenariusza Mega Market 2, scenariusza, w którym chodzi przede wszystkim o sprzedawanie armii. Armii na złoto, ale przede wszystkim armii na inne surowce, bowiem w tym scenariuszu chodzi o znalezienie ostrza Armagedonu, a ostrze Armagedonu możemy w cudzysłowie kupić tylko w chacie proroka. Zwróćcie uwagę, że aby otrzymać ten artefakt, który zapewnia nam wygranie scenariuszu, trzeba zebrać 32 drewna, 32 kamienia oraz po 3 rtęci, siarki, kryształu oraz klejnotu. Jak to zrobić? Najlepiej sprzedając armię. Jak mogliście zauważyć chociażby w poprzednim odcinku, udało się zebrać ponad 10 tysięcy sztuk złota, sprzedając jednostki na złoto. A jak my to zrobiliśmy? Zebraliśmy wszystkie duele poziomu pierwszego. To, co trzeba było zamienić na szkielety, zamieniliśmy na szkielety. Głównie dlatego, żeby podnieść wartość jednostki pod kątem ceny, żeby mieć przebitkę i te jednostki następnie sprzedaliśmy w twierdzy, w gildii najemników i to nam dało łącznie ponad 10 tysięcy sztuk złota. Zarówno te siedliska pierwszego poziomu na mapie przygody, które umożliwiają rekrutację jednostek za darmo. Natomiast jak sprzedaliśmy te jednostki, zarobiliśmy trochę kasy i dzięki tej kasie wykupiliśmy również z miast. Z każdego miasta wykupiliśmy jednostki pierwszego poziomu, to tylko te jednostki mamy do dyspozycji i dzięki temu mamy ponad 10 tysięcy sztuk złota. No dobrze, moi drodzy, to teraz czas na kolejną rzecz związaną z Megamarketem. Otóż w pierwszym odcinku skupiliśmy się na podstawach oraz na, że tak powiem, farmieniu szkieletów, bo to, co my robiliśmy, w znacznym ciesie było farmieniem szkieletów. W tym odcinku natomiast przejdziemy do innego rodzaju farmienia, które pod względem ekonomicznym również się może opłacić. Wiecie o co chodzi? Chodzi o farmienie demonów. To będzie rzecz znacznie trudniejsza, natomiast pod kątem finansowym czy pod kątem w ogóle zarabiania, farmienie demonów też może się opłacić. I no jak to zrobić? No przede wszystkim potrzebujemy jednostki, która zapewnia farmienie demonów, czyli Pitlorda, ale żeby zrobić Pitlorda, no trzeba pokonać 9 czartów, ponieważ jest to jednostka poziomu 5, a jednostki poziom 5 w górę, jeśli chodzi o strażników do siedlisk na mapie przygody mają swoich strażników i siedliska mają swoich strażników oczywiście i trzeba pokonać te 9 czartów. Szczegół polega na tym jednak, moi drodzy, że narażamy się na morale, więc jest to taka, bym powiedział, walka, która absolutnie moim zdaniem byłaby nierobialna w trybie PvP. Jeżeli ktoś by się uparł, to pewnie dałby radę, natomiast w trybie PvP tylko raz możesz powtórzyć walkę. Jeżeli zepsujesz walkę za tym podejściem, nie masz prawa jej powtarzać, a tutaj możemy powtarzać tyle, ile chcemy, więc po prostu to zrobimy. Mamy duch opresji, ale wolelibyśmy jednak mieć moralki, najlepiej na swoich jednostkach i wchodzimy.
Proszę bardzo. Przypominam, że rusałka jest naprawdę szybką jednostką, która powstrzymuje kontratak i dzięki temu spróbujemy po prostu tego czarta jakoś pokonać. Nie lubię tej siatki. Swoją drogą jestem zdziwiony, dlaczego cały czas nikt nie wpadł na pomysł, żeby zasięg ruchu na terenie Inferno, na polu bitwy, był jaśniejszym kolorem, bo to się zlewa. Nie podoba mi się to. Ja już dawno bym to zmienił. O, morala, więc możemy zaatakować. Tylko uważamy, żeby czart oczywiście też nie zmoralował. A idź! No właśnie o tym mówiłem. To jest taka walka, gdzie no trzeba na to uważać. No niestety. No niestety. Mhm. O! Lak też się przyda. No chodzi o to, żeby tutaj moralki nie złapać. Naprawdę ja ledwo co zasięg widzę czarta. Ledwo co. Nie wiem jak wy widzowie. Bardzo ledwo jest to zauważalne w mojej opinii. No dobra, czekamy na morale. Taka no nieprzyjemna walka, która polega na wylosowaniu morali. Ja tego nie lubię. No właśnie, tym bardziej, że sami się narażamy na te morale. Bo tu mogę się schować, patrzcie, tu też mogę się schować. A jeżeli tak zrobimy? No teoretycznie ja mam znacznie większe szanse na morale. O właśnie. Co on zrobił? A idź! A idź! No nie, no znowu źle widziałem. No nie, no. Nie wytrzymam z tym zasięgiem. Dlaczego to jest tak słabo widoczne? Może to ja jestem ślepy, no ale mam okulary. No, to moim zdaniem i tak nie wpływa na to, że mam problemy z zauważeniem zasięgu. To jest zbyt ciemne po prostu. Nie chcę żadnej rusałki tracić. Nie chcę. No co ja mogę zrobić? <laughs> A! Nie! Nie! Z tego można kompilację zrobić. A idź! A idź! Ej, bez kitu. I przy montażu ja będę to wycinać, bo też nie chcę was zanudzać po prostu tą walką.
No nie! Nie! A, po co ja to robiłem? Nie! No ten pit będzie mi się po nocach śnić. Nie! Po kilku niepowodzeniach wpadłem na inny pomysł, mianowicie podzielę rusałki na dwa staki. No bo czart no musi się skoncentrować na jakimś staku i postaram się, żeby jeden stak kajtował, a drugi atakował. No, nawet się zrymowało. Pytanie, czy to jest w ogóle do zrobienia. No ale można w ten sposób jakoś podzielić. O. Coś takiego. Mhm. Jezu, jeszcze szczęście siadło. O. No to jest jakaś może recepta na sukces. No tylko, żeby nie moralował i będzie po prostu ok. No na razie dobrze idzie. Z naciskiem na słowo na razie. Dobra. Już naprawdę niewiele brakuje. Niestety, niestety zaczynamy od początku. Wiem, że straciłem rusałki i wygrałem walkę, ale absolutnie nie chcę nikogo tracić. Szkoda, wielka szkoda. O! Jezu! Dobra, jest zrobiona walka nareszcie. Chyba zaryzykuję nawet stwierdzenie, że to była najtrudniejsza walka na tej mapie. Najtrudniejsza walka. No ale dobra, mamy czartów. I teraz jeszcze byśmy ulepszyli do pitlordów, bo sama obecność czartów no niewiele nam daje po prostu. Ale jeżeli pójdziemy do fortu na wzgórzu, to jesteśmy w stanie ulepszyć, co prawda za 600 sztuk złota, ale mimo wszystko, no bo mamy i tak duży kurs w miastach, że nie jesteśmy w stanie stracić na tych jednostkach, czyli jeżeli za ile sztuk złota kupimy jednostkę, to za tyle samo ją sprzedamy, więc po prostu możemy ewentualnie wyjść na zero sprzedając tego już pitlorda.
No i dobrze, i teraz trzeba się zastanowić, jakie jednostki opłaca się mielić na demony, bo w znacznej części przypadków to finansowo się po prostu nie opłaca. I chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz, nawet wejdę tutaj, żeby pokazać statystyki demona oraz przede wszystkim koszt. Otóż demon kosztuje zaledwie 250 sztuk złota, to jest bardzo tania jednostka jak na czwarty poziom, ma 35 punktów życia, czyli możemy przekalkulować, że przelicznik kasy do HP jest bardzo dobry, to jest raptem nieco ponad 7 sztuk złota na jeden punkt życia, to jest naprawdę bardzo dobry przelicznik. Druga sprawa jest działanie Pitlorda, bo to jest kluczowe. Pitlord 1 jest w stanie przyzwać 50 punktów życia jako demon, ale nie na takiej zasadzie jak Archanioł na przykład, że Archanioł wskrzesza i zostaje jakaś jednostka, która ma ileś HP, tylko Pitlord wskrzesza pełne demony, czyli na przykład mimo iż jeden Pitlord wskrzesza 50 HP, a demon ma tych HP 35, to wskrzesi tylko jednego demona, bo do drugiego po prostu zabraknie. I teraz tak, Pitlordów mamy 3, czyli 50 razy 3 to jest 150. 150 HP potencjalnie możemy przyzwać, a 150 punktów zdrowia to są 4 demony. 4 demony plus 10 HP, no ale piątego nie jesteśmy w stanie wskrzesić jako demon, bo brakuje nam. Czyli 3 Pitlordy wskrzeszają 4 demony, czyli 140 HP utrzymujemy. I trzeba znaleźć takie jednostki, z których mamy 140 HP i te jednostki, mając łącznie 140 HP, kosztują mniej niż 4 demony. 4 demony kosztują 1000 sztuk złota, czyli potrzebujemy takie jednostki, które są tankowne i które są tanie. I możemy spojrzeć nawet po poszczególnych jednostkach. No pikiniera już kupiliśmy. Łucznicy mają bardzo mało HP, 10 HP i kosztują 100 sztuk złota. Generalnie można też porównać na zasadzie tej, o której mówiłem, czyli 250 kasy i 35 HP, czyli 7 sztuk złota, nieco ponad na jedną jednostkę. W przypadku łucznika to jest 10 sztuk złota na 1 HP, no bo łucznik ma 10 punktów wytrzymałości i kosztuje 100. Gryf ma 200 sztuk złota, kosztuje i 25 HP, więc też tak nie bardzo. Zbrojny jest tankowny, ale on kosztuje 300, więc też tak za dużo. Nie chcę wam analizować każdej jednostki, bo uważam, że to byłoby nudne po prostu porównywać dosłownie każdą jednostkę i sprawdzać. Dam w opisie do tego filmu specjalną listę w internecie dotyczącą jednostek, ich parametrów, atrybutów oraz właśnie kosztu. I na dobrą sprawę jest jednostka, która pomoże w naszej sytuacji. To są krasnoludy. To są jednostki bardzo tankowne jak na drugi poziom, ale jednocześnie są dość tanie. I wejdźmy na przykład do tego duela krasnoluda. 120 sztuk złota za jednostkę, która ma 20 życia.
Czyli to jest naprawdę świetny przelicznik. 6 sztuk złota na 1 HP w tej sytuacji, czyli jeszcze lepiej niż demon, moi drodzy, jeszcze lepiej. I teraz tak, możemy poświęcić krasnoludy, ale co ja mówiłem, że Pitlord wskrzesza 150, no bo 3 razy 50, ale my liczymy pełne demony. A demon ma 35 HP, czyli z tego mamy 140 HP łącznie jako całościowe demony, można powiedzieć, czyli 4 demony i potrzebujemy 140 HP. Gdybyśmy kupili 8 krasnoludów, to byłoby nawet za dużo, bowiem wystarczy 7 krasnali. Wystarczy 7 krasnali, aby wskrzesić to po prostu jako demony. Gdybyśmy poświęcili 8 krasnoludów, wyszłoby na to samo, no bo i tak jesteśmy w stanie wskrzesić 4 demony, bo jest 160 HP, a gdyby wskrzesić więcej niż 4, czyli na przykład 5, jest wymagane 175, no bo 35, czyli wytrzymałość demona razy 5, czyli tutaj nie ma znaczenia, a 7 krasnoludów idealnie po prostu sprawia nam. I z 7 krasnali, które kosztują notabene 840 sztuk złota, zrobimy 4 demony, które kosztują 1000 sztuk złota. Więc na tej zasadzie, moi drodzy, możemy zarobić. Tylko trzeba jeszcze wejść do jakiejś walki, którą jesteśmy w stanie zrobić nawet nie tyle bez strat, co mamy gwarancję, że poświęcamy krasnoludy. I za chwilę wejdziemy do takiej walki. Notabene jesteśmy dość blisko, załóżmy jeszcze duch opresji. Podzielimy sobie krasnoludy na siódemkę, żeby 7 krasnoludów zmienić na 4 demony, zgodnie z wcześniejszymi wyliczeniami. I możemy pójść na przykład do zagajnika. Duela drzewca. Drzewiec jest bardzo wolną jednostką, a mamy rusałkę, która powstrzymuje kontratak, więc generalnie jesteśmy w stanie zrobić drzewca bez strat, ale i tak zrobimy, bo tak jak mówię, ekonomicznie nam będzie się opłacać zmienić te krasnoludy na demony. Więc mamy Pitlorda, mamy krasnale, mamy rusałki, żeby bić bez kontrataku. Lecimy. No, autokombat oczywiście przegrywa, no i tak, no. Co możemy robić? Moi drodzy, możemy wystawić po prostu tego krasnoluda, bo chcemy, że on padł. Po prostu chcemy, żeby on padł. I na dobrą sprawę tak o. Pitlord może sobie uderzyć i rusałka też. Odsuwamy się, odsuwamy się. Dobra. Nie jestem pewien, w którą stronę pójdzie drzewiec. Dobra. I teraz tak. Możemy przyzwać demona. I mamy 4 demony z 7 krasnoludów. Coś, co, tak jak powiedziałem, ekonomicznie się znacznie bardziej opłaca. Znaczy nie znacznie bardziej, ale jest to po prostu lepsze. O, poszedł w rusałkę. To jest dobre, bo troszkę się bałem, że krasnoluda tutaj stracę, ale okej. Teraz tak, o, tutaj jesteśmy bezpieczni. No, teraz kwestia kajtowania. Drzewiec nie może dostać morali, bo mamy duch opresji.
Okej. Okej. Bijemy bez kontry. Odsuwamy się. Ten pójdzie do Pitlorda, bo najmniej tur wymaga drzewiec dojścia do Pitlorda, żeby go uderzyć po prostu. O tak o. Wait. Wiecie co? Gdybym zaatakował drzewca, to Pitlord by nie padł, ale zostałby przywiązany, więc może na razie nie. Dobra. Dobrze, że w krasnoluda nie idziemy, bo chcemy też tego krasnoluda oszczędzić. Jego zawsze można na kasę sprzedać, jakby coś. Możemy ulepszyć w forcie na wzgórzu i sprzedać go po prostu wychodząc na tym korzystniej. Dobra, jeszcze raz bijemy. O, Krzychu, zapędziłeś się. Bo rusałka teraz oberwie. A idź! Dobra, powtórka. No nie. Dobra, jest zrobiona walka, wreszcie. Wreszcie udało się bezpiecznie przemienić krasnoludy na demony, więc proszę spojrzeć, mamy 4 demony, które kosztują więcej niż 7 krasnoludów, bardzo fajna rzecz. I teraz zobaczmy, czy jeszcze mamy inne jednostki, które ewentualnie mają taki dobry przelicznik HP do kosztu jak krasnoludy. Są takie jednostki. Takimi jednostkami są na przykład golemy, też bardzo tankowna jednostka i która kosztuje mało. Natomiast szczegół polega na tym, że golem jest jednostką nieżyjącą, a Pitlord może wskrzeszać demony wyłącznie z oddziałów żyjących. Nie jest w stanie wskrzeszać jednostek z golemów, nie jest w stanie wskrzeszać jednostek żywiołaków czy jednostek nieumarłych, więc w tym przypadku, no niestety, mimo iż golem spełnia to kryterium i fajnie byłoby zmienić golemy na demony, to jednak no niestety nie jesteśmy w stanie tego zrobić. I generalnie mogę wam już powiedzieć, że krasnolud jest jedyną jednostką, w której opłaca się mielić demony. To jest jedyna jednostka, która umożliwia nam farmienie demonów, żeby po prostu więcej zarobić, moi drodzy. Więc to już mamy w sumie z głowy. No to trwało znacznie krócej niż farmienie szkieletów, można powiedzieć, bo to wymagało tylko właściwie jednej walki. Natomiast skupimy się jeszcze w tym odcinku na kolejne rzeczy, mianowicie spróbujmy dzisiaj zebrać te rzadkie surowce, czyli 3 rtęci, 3 siarki, 3 kryształy oraz 3 klejnoty. Żeby zrozumieć zasadę działania, moi drodzy, trzeba pewną rzecz też odpowiednio zinterpretować w gildii najemników oraz jak wygląda przelicznik jednostek. Otóż Generalnie jednostki w Heroes 3 oraz ich przelicznik polega na tym, że jeżeli jakaś jednostka kosztuje 500 sztuk złota, to w 500 sztukach złota mieści się jeden surowiec rzadki, czyli rtęć, siarka, kryształ lub klejnot, lub dwa surowce drewna lub kamienia. I pozwólcie, że zapiszę na razie o tako i wpiszę kod, który da nam Archanioła. I po co ja to robię? Po to, żeby wam pokazać właśnie ten przelicznik. Archanioł kosztuje 5000 sztuk złota i 3 klejnoty, natomiast Gildia Najemników przelicza koszt jednostki zawsze w złocie. Ignoruje to, że jednostka kosztuje również jakieś tam surowce rzadkie, tylko uwzględnia tylko złoto. I patrzcie, jesteśmy w stanie znowu Archa sprzedać za 5000, ale jesteśmy w stanie również sprzedać za 10 siarki i za 20 drewna. I to się zgadza z tymi przelicznikami, o których ja mówiłem, czyli jeden rzadki surowiec, 500 sztuk złota i dwa surowce drewna lub kamienia to jest po 250 sztuk złota, więc Archanioł spełnia to kryterium. Natomiast są jednostki, które kosztują tak nierówno, ani 250, ani 500, tylko w cudzysłowie bardziej brzydkie wartości są i trzeba odpowiednio tym zarządzać. Jak to zrobić? Trzeba zrozumieć, jak gra zaokrągla pewne jednostki oraz koszty jednostek. Zaokrągla albo w górę, albo w dół, w zależności od kosztu. I za chwilę wam wytłumaczę na podstawie drzewca, bo tak się składa, że drzewiec jest doskonałym przykładem. I teraz tak. Drzewiec kosztuje na przykład 350 sztuk złota. To jest bardzo tania jednostka jak na piąty poziom. Jak możemy to zinterpretować? Spróbujmy policzyć, ile rzadkiego surowca jest w stanie dać nam drzewiec. Zakładając, że ten jeden rzadki surowiec kosztuje 500 sztuk złota, to ile drzewców potrzeba, żeby otrzymać na przykład jeden rtęć, siarki, kryształu i klejnotu? Jest to 350, inaczej, 500 podzielić na 350. To jest w okolicach 1,4, natomiast jest mniejszy niż 1,5. Bo gdyby było równe 1,5, to byłoby 525. I ta wiedza jest szczególnie ważna, dlatego że w Heroes 3, jeżeli ten przelicznik jest surowców do kosztu jednostki jest taki, że jest na przykład po przecinku piątka i tak dalej w górę, to gra również zaokrągla w górę. Natomiast jeżeli koszt jest taki, na przykład teraz 1, załóżmy 4, 1, 3, 1, 2 i w dół, to wtedy gra zaokrągla w dół. I tutaj chodzi o to, że według gry możemy zdobyć około 1,4 drzewca na siarkę, natomiast, znaczy na siarkę, w ogóle na rzadki surowiec i w tej sytuacji gra zaokrągli na w dół. Gra zaokrągli na w dół, czyli jakby jeden rzadki surowiec jest w stanie nam ogarnąć ta jednostka.
Jeden rzadki surowiec, więc to się nam mega będzie opłacać, dlatego rzadki surowiec kosztuje generalnie 500, taki jest przynajmniej przelicznik, a tutaj możemy ewentualnie otrzymać za 350, moi drodzy, za 350. Natomiast jeszcze podam może inny przykład, w którym ewidentnie, znaczy nie ewidentnie, ale aż tak to się nie będzie, moi drodzy, opłacać. Jeszcze raz może zapiszę grę. Na przykład to są troszkę trudniejsze wyliczenia matematyczne, ale mam nadzieję, że je dobrze rozumiecie. Jeżeli nie, to możecie dać znać też w komentarzach. Na przykład wejdźmy do koszar, gdzie zbrojny kosztuje 300 sztuk złota. I w przeliczeniu na rzadkie surowce możemy dać 500 podzielić na 300, czyli to jest 5 trzecich, no 1,66666. I w tej sytuacji gra zaokrągli do góry. Gra zaokrągli do 2, czyli gra będzie interpretować w ten sposób, że dwóch zbrojnych da jeden rzadki surowiec w tej sytuacji. Dwóch zbrojnych, nie jeden, tylko dwa, dlatego że gra przelicznik 5 trzecich, czyli 1,66 zaokrągliła w górę do 2. I nawet możemy kupić na próbę czterech zbrojnych i spróbować ich wymienić w gildii najemników. Patrzcie, to jest nieopłacalne w tym przypadku, bo generalnie za dwóch zbrojnych, za których zapłaciliśmy 600 sztuk złota, bo przypominam, każdy kosztuje 300, dostajemy jeden siarki, która domyślnie kosztuje 500, więc to jest nieopłacalne, a w przypadku drzewca dostajemy po jeden siarki, więc to jest kluczowe. Trzeba znaleźć takie jednostki, gdzie gra zaokrągla właśnie w dół i drzewiec jest tego idealnym przykładem. Ale też znajdziemy, moi drodzy, kilka innych jednostek, które właśnie kosztują 350 sztuk złota, albo troszkę mniej, ale na takiej zasadzie, że gra nie będzie zaokrąglać w górę, tylko w dół. No bo gdyby na przykład było powyżej 1,5 ta wartość, to by zaokrągliła w dół, czyli gra by zaliczyła, że dwie jednostki są potrzebne do wymiany jednego surowca, a my chcemy jednak, żeby za tylko jedną jednostkę płacić i zdobywać od razu ten surowiec. Więc jeszcze raz wczytajmy. No to będzie troszkę taki ala wykład matematyczny. Dobrze. To szukamy kolejnych jednostek, które mają też taki bardzo dobry kurs wymiany, jeśli chodzi o rzadkie surowce. No drzewiec pod tym względem jest no po prostu idealny, 350, więc poszukajmy jeszcze innych jednostek, które kosztują 350 sztuk złota. Od razu wam mogę zdradzić, że taką jednostką jest mag. Taką jednostką jest mag, również kosztuje 350, więc przelicznik będzie identyczny. Dostajemy po jeden rzadkiego surowca od maga. To jest super, bo normalnie powinniśmy 500, co za coś takiego płacić, w cudzysłowie, a płacimy tylko 350, więc super.
A trzeba dodać jeszcze, że potrzebujemy łącznie tego 12, no bo 3 rtęci, 3 siarki, 3 kryształu, 3 klejnotu, łącznie 12 tego. A my mamy 3 drzewce oraz 4 magów, czyli jak na razie mamy po 7 tych rzadkich surowców, więc brakuje 5. Ale moi drodzy, jest jeszcze jedna jednostka, która również kosztuje 350 sztuk złota i która ma fantastyczny kurs wymiany. Jest to żywiołak ognia. Jednostka czwartego poziomu. Natomiast musimy stoczyć walkę, żeby zdobyć tego żywiołaka ognia, bo przypominam, z wrót żywiołów możemy kupić tego żywiołaka ognia, a tutaj jest 12 kartofli, więc na razie po prostu to wszystko zostawiamy i idziemy po prostu samymi rusałkami, żeby wygrać tę walkę. Zdjąłem duch opresji, no bo w przypadku wroga nie ma to znaczenia. Żywiołaki mają morale neutralne, czyli nigdy nie zmoralują, a mi potencjalne morale mogą się przydać. Więc wchodzimy. No i wystarczy, że będziemy kajtować tego żywiołaka ziemi. Zwróćcie uwagę, że na tym terenie ma 5 speeda, a ja mam 10, czyli jestem równo 2 razy szybszy, więc jestem w stanie po prostu odpowiednio długo nim kajtować. No, <laughs> nawet jeszcze morale mi pomagają. Ale na przykład zrobimy coś takiego. O, i już możemy zbejtować bezpiecznie. A nawet jeszcze raz wyprowadzić cios. O. Teraz? Teraz. Nice. Dobra, bez strat wszystko poszło. I zwróćcie uwagę, żywiołak powietrza 250, czyli właściwie sprzedając tu na rzadkie surowce niczego nie zyskujemy, bo jest to dość okrągła liczba. Żywiołak ziemi 400 sztuk złota. Gdybyśmy przeliczyli na rzadkie surowce, zakładając, że rzadki surowiec kosztuje 500, to potrzeba 5/4 żywiołaka ziemi, czyli gra zaokrągli w dół, czyli 1. Za jednego żywiołaka ziemi dostajemy 400, czyli znowu jest to lepszy kurs wymiany, ale gorszy niż w przypadku żywiołaka ognia, który kosztuje 350. Na przykład w przypadku żywiołaka wody jest koszt 300 sztuk złota. I tak jak w przypadku zbrojnego, jakby 5/3 tej jednostki potrzebujemy, ale gra zaokrągla w górę, bo jest powyżej 1,5, czy w ogóle powyżej piątki, jeśli chodzi o to miejsce po przecinku. I w rezultacie zaokrągla, że dwie jednostki są potrzebne do uzyskania jednego rzadkiego surowca, co nam nie jest na rękę. No ale dobrze. Najlepszy kurs wymiany jest w przypadku żywiołaków ognia, które kupujemy. Zwróćcie uwagę, że jest właśnie tego 5. 5, które potrzebujemy. Ha! 5, które potrzebujemy. I idziemy z powrotem do Strongholdu oraz do Gildii Najemników. No i co robimy? Sprzedajemy te jednostki. Naprawdę po taniej cenie. Naprawdę to jest promocja u markecika, pasztecika. Ha! Rtęć już jest. Siarka też jest. Kryształ jest. I jeszcze klejnoty. 2, 1.
Patrzcie, 3 tego, 3 tego, 3 tego, 3 tego po bardzo niskiej cenie. Każdy taki surowiec kupiliśmy za 350 sztuk złota zamiast za 500. Naprawdę to jest przecena i warto coś takiego rozważyć. I wydaje mi się, że w tym momencie skończymy na razie drugi odcinek Mega Marketu 2, w którym sfarmiliśmy demony. Nie było co prawda to zbyt długie, natomiast ono może być kluczowe w kontekście dalszego rozwoju tej mapy i uzyskania surowców, bo notabene tutaj trzeba czerpać surowce i kalkulować w każdy możliwy sposób. A druga sprawa jest taka, że już zapewniliśmy sobie rzadkie surowce do chaty proroka. Potrzeba nam tylko 32 drewna i tylko 32 kamienia. Tylko czy aż? Trzeba zadać sobie to pytanie. Dziękuję bardzo za oglądanie. Dajcie znać w komentarzach, czy to jest dla was trudne, czy to jest dla was łatwe, czy to jest intuicyjne, czy nie. Możecie dać łapkę w górę oraz subskrypcję. Dziękuję i do następnego.